Nareszcie wróciła ligowa piłka, a z nią nasz program z Trybun Małopolski. W tym odcinku przedstawimy Państwu terminarze oraz ogólne zapowiedzi Ekstraklasy oraz pierwszej ligi. I zaczynając od dolnego szczebla rozgrywkowego, zapraszam Państwa na felieton Natalii Gołąb.
Na pierwszy plan wysuwa się mecz towarzyski, w którym Wisła Kraków zremisowała z Pogonią Szczecin. Choć nie był to mecz ligowy, pokazał, że obie drużyny mają potencjał i mogą stwarzać ciekawe widowiska. Wisła, mimo remisu, zaprezentowała się z niezłej strony, co z pewnością napawa optymizmem przed najbliższym starciem z Puszczą Niepołomice, która obecnie zajmuje czternaste miejsce w tabeli. Puszcza, mimo trudnego okresu, z pewnością nie odda punktów bez walki, więc możemy spodziewać się zaciętego boju. Również z ciekawością czekamy na mecz Wieczystej Kraków z G K S-em Tychy. Po ostatnich zawirowaniach nowym trenerem krakowskiej drużyny został Gino Lettieri, włoski szkoleniowiec, który ma na celu wprowadzenie świeżego spojrzenia i nowej energii do zespołu. Nadchodzący tydzień zapowiada się niezwykle interesująco. Z niecierpliwością czekamy na mecze, które mogą przynieść wiele emocji oraz niespodzianek.
Sytuacja w Betclic pierwszej lidze na pewno jest bardzo ciekawa, natomiast nie mniej ciekawa jest sytuacja w Ekstraklasie. Ale o tym już opowie nam Adrian Górka.
Wraca nasza rodzima Ekstraklasa, a wraz z nią mecze z udziałem małopolskich drużyn. Jednym z głównych wydarzeń kolejki będzie sobotnie starcie na stadionie przy ulicy Józefa Kałuży pomiędzy aspirującą do gry w europejskich pucharach Cracovią i powracającym po słabym początku sezonu Rakowem. Warto przypomnieć, że tuż przed przerwą na kadrę drużyna Luki Elsnera niespodziewanie przegrała jeden do dwóch w Gdyni. Mimo tego nastroje wśród kibiców Pasów są optymistyczne, gdyż na swoim stadionie w obecnej kampanii Cracovia jeszcze nie przegrała. Szokujący jest bilans bezpośrednich meczów w Ekstraklasie pomiędzy tymi ekipami. Od momentu awansu medalików do najwyższej klasy rozgrywkowej w sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia obie drużyny zagrały ze sobą dwanaście razy, na co składa się sześć zwycięstw drużyny z Krakowa, pięć remisów i tylko jedna wygrana częstochowian. Głównymi aktorami tego spektaklu mają być rzecz jasna najlepsi strzelcy swoich ekip. Filip Stojkowicz, wyciągnięty latem z niemieckiego Darmstadt, wszedł do ligi z futryną. W jedenastu kolejkach debiutanckiego sezonu zdołał zgromadzić na swoim koncie sześć bramek, oddając zaledwie osiem strzałów na bramkę rywala. Bramkarza gospodarzy ma natomiast niepokoić Jonathan Brunes, którego dublet zapewnił drużynie Marka Papszuna trzy punkty w meczu z Motorem Lublin. Mniej powodów do optymizmu ma drużyna z Niecieczy.
Po godnym podziwu początku sezonu, na który składają się dwa wyjazdowe zwycięstwa z obecnie najlepiej punktującymi Jagiellonią i Górnikiem, dobrze naoliwiony system Marcina Brosza zaciął się, a Termalica z każdą kolejką notuje spadek. Obecnie zajmują piętnaste miejsce z dorobkiem dziewięciu punktów, a ich następnym rywalem będzie dobrze im znana z poprzedniego sezonu pierwszej ligi Wisła Płock. Wbrew wszelkiej logice Beniaminek z Płocka pod dowództwem Mariusza Misiury w pierwszych sześciu kolejkach zdobył szesnaście punktów, co za tym idzie przez długi czas zajmował pole position w ligowej tabeli. Po serii czterech meczów bez zwycięstwa spadli jednak na piątą pozycję, ale liczą, że mecz u siebie z drużyną Słoni przyniesie im przełamanie.
A teraz mam przyjemność Państwa zaprosić na studio, w którym razem z Jankiem Leszczyniakiem bliżej przyjrzymy się sytuacji Cracovii.
Ach, no i jesteśmy, jesteśmy w studiu.
Jesteśmy, jesteśmy tutaj dzisiaj.
I o czym my będziemy rozmawiać, Filipie?
E, dziś porozmawiamy sobie przede wszystkim o sytuacji Cracovii e, przed przerwą reprezentacyjną, jak i przede wszystkim tym, co będzie się działo po tej przerwie, czyli już w najbliższy weekend.
Tak, tak, tak. Cracovia mierzy się u siebie z Rakowem Częstochowa i powiem Ci, że mm, dla obu drużyn jest to bardzo ważne, mm, bardzo ważny mecz ze względu na pozycję w tabeli obu drużyn, jak i udowodnienie e, swojej formy tak naprawdę, no bo Cracovia zaczęła, e, zaczęła grać e, fenomenalnie. Ostatnio zdarzył się, mm, zdarzył się wypadek przy pracy, ale mm, pokazali potencjał i, i Luka Elsner naprawdę fajnie uporządkował ten zespół. E, tak samo jak Marek Papszun, także jest ta forma Rakowa dalej podtrzymana. Od paru sezonów grają, grają bardzo dobrą piłkę i są gdzieś tam na szczycie Ekstraklasy. Może nie w tym sezonie jeszcze, ale i tak, i tak grają, grają dobrą piłkę.
Tak, w tym sezonie Raków zdecydowanie byśmy przewidywali e, wyżej, w tym momencie siódme miejsce, jak się nie mylę.
Tak, tak, tak.
E, zaraz za Lechem Poznań, e, który zresztą e, został mistrzem Polski.
Dziewiąte, dziewiąte, przepraszam, w tym momencie miejsce Rakowa Częstochowa, tak.
Dziewiąte.
Chociaż mają jeden, jeden mecz mniej rozegrany od Radomiaka, który jest przed nimi.
Jasne. No właśnie tak się zastanawiałem, czy ten wynik z Arką, ta wpadka, to aby na pewno jest wpadka, czy jest tu jednak jakaś zależność. I myślę, że jestem na jakimś tropie. Nie jest on może jeszcze aż tak pewny, to dopiero dziesięć meczów w lidze, więc też bez przesady wiele rzeczy jeszcze może się wyrobić. Natomiast to, co chcę powiedzieć, to prowadzenie gry przez Cracovię. W momencie, w którym oddają oni inicjatywę przeciwnikom, wtedy ta gra faktycznie jakoś wygląda. Oni z tej kontry są bardzo, bardzo mocni.
No tak, mają wielu, wielu dobrych piłkarzy.
E, tak.
Teraz ściągnięty Stojilković, który robi niesamowite liczby. Jak na debiut w Ekstraklasie. Znaleźli, znaleźli, znaleźli zastępstwo, na szczęście.
Tak, tak. Sześć goli, jedna asysta.
E, tak.
E, więc wracając właśnie do tej statystyki, zaczynając od absolutnie rekordowego tutaj wyniku w tym sezonie i jednocześnie pierwszego meczu Cracovii w Ekstraklasie w tym sezonie, to cztery jeden z Lechem przy dwudziestu pięciu procentach posiadania piłki. No to jest coś absolutnie niesamowitego i to jest chyba najbardziej wymowne. Natomiast e, oddanie inicjatywy na Bruk-Bet Termalikę, e, która jest w tym momencie piętnasta w lidze, e, może faktycznie tutaj posiadanie piłki nie jest już aż tak drastyczne, bo to jest czterdzieści sześć procent po stronie Cracovii. Natomiast dalej jest to mniej posiadania piłki. Nie jest to jakaś znacząca różnica między czterdzieści sześć a pięćdziesiąt, ale widać, że raczej gdyby Cracovia chciała, to na taką ekipę jakby Bruk-Bet to mogłaby po prostu siąść. To, że tutaj nie ma więcej posiadania Bruk-Bet, wynika po prostu najwyraźniej z tego, że Cracovia oddając tę piłkę wrzucała tak naprawdę tę drużynę na minę i słonie trochę sobie z nią nie radzili.
Chociaż wtedy jeszcze, z tego co pamiętam, Słonie były, były na fali po tej...
Mm.
Oni otwierali bodajże, bodajże ten sezon swoim meczem i, i, i ten wynik był, był pokaźny na ich, na ich korzyść.
Mhm.
I później jeszcze parę meczy zagrali takich, że, że można było się spodziewać jakiegoś zaskoczenia.
No, niemniej jednak z Krakowem dostali dwa zero.
Teraz, teraz więc, więc to, był, to było jeszcze w tym, to było jeszcze w tym terminie, gdzie, gdzie wstyd przegrać z Bruk-Betem jeszcze nie było.
Absolutnie. No w tym momencie są oni e, na piętnastym miejscu. Mm, ale tak, to, to, to się zgadza to, co mówisz. Wyjątkiem w ogóle od tej reguły, mam tu wypisane e, resztę wyników, no ale nie będziemy przechodzić przez wszystkie, jak zero zero z Piastem przy czterdziestu procentach, czy czterdzieści trzy procent posiadania przy trzy zero z Gieksą. E, natomiast wyjątkiem jest Legia, gdzie Cracovia faktycznie tego posiadania miała więcej i ten mecz faktycznie wygrała. To, gdzie e, z kolei wyjątków nie ma, to gra u siebie, bo Cracovia w tym momencie u siebie jest absolutnie niepokonana. Trzy zwycięstwa i dwa remisy w momencie, w którym na wyjeździe są to dwie porażki, dwa zwycięstwa i jeden remis w samej tylko lidze oczywiście, bo jeszcze przy okazji Pucharu udało im się tego dodatkowego zwycięstwa osiągnąć, co zresztą swoją drogą też pięć jeden przy czterdziestu jeden procentach posiadania piłki, przy dużo gorszej drużynie jednak przeciwnej.
Tak jest.
Widać, e, widać ten patent po prostu trenera Luka, e, Luki.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. I, i w tym momencie chciałbym płynnie przejść do, do tematu e, trenera mm, Cracovii, Luka Elsner, e, doświadczony szkoleniowiec, co by nie mówić.
Mhm.
E, trenował przecież drużynę w, w Ligue jeden, ligę e, francuskiej ekstraklasy. E, I, i, I zastanawiam się, na ile to jest właśnie to doświadczenie, na ile to są umiejętności szkoleniowe, a na ile to jest po prostu e, to, jakich zawodników dostał do, do trenowania. Bo wspomniałeś o tym meczu z Legią Warszawa. On mi zapadł w pamięć przez to, że Cracovia zagrała bardzo mądrze w tamtym meczu. To znaczy grała bardzo mądrze w obronie, rzeczywiście oddała, oddała inicjatywę i mm, naprawdę dali, dali radę.
E, tak, no podobnie inicjatywę mam wrażenie oddał specjalnie Górnik, e, czyli to było dwa mecze temu, e, gdzie zremisowali jeden do jednego. Tu z kolei Cracovia miała aż sześćdziesiąt cztery procent posiadania piłki. E, no nie wspomniałem właśnie o tej wpadce zresztą z Arką samej w sobie, bo tutaj też Cracovia miała sześćdziesiąt trzy procent posiadania piłki, więc ewidentnie dłużej się utrzymywali przy futbolówce i mam wrażenie, że ekipie Cracovii to nie służy. Wiadomo, tak jak mówię, to jest pierwsze dziesięć meczów, ja na razie jeszcze się wstrzymuję od jakiejś oceny trenera, to z czasem się wyklaruje.
No tak czy inaczej, tak czy inaczej jest to, jest to już jedna trzecia sezonu praktycznie.
Tak, ale to dopiero jednak, dopiero co ich przejął, w sensie pierwszy sezon z Cracovią.
W ten sposób to, to oczywiście, oczywiście.
Mm, tak, więc to jeszcze, jeszcze ma czas trener, żeby tutaj e, odpowiednio zasiać, a w zasadzie już zasiał, tylko czekać na plony tego, co, co siał, to się dopiero wyklaruje, jak ta drużyna będzie dokładnie grała. W tym momencie mamy parę, e, mamy jakąś regułę, natomiast jest też wiele od niej odstępstw i takie rzeczy się na pewno przy początku pracy z zespołem będą zdarzać. Mm, więc nie można na pewno mówić, że Cracovia kompletnie sobie nie radzi z piłką przy nodze, bo to się jeszcze może oczywiście zmienić. E, natomiast też nie można popadać w zachwyt, że to jest fantastyczna Cracovia, bo pamiętamy, że w zeszłym sezonie też e, pierwszą połowę sezonu zamykali bardzo dobrze.
Wiesz co, tamta Cracovia była aż nadto zachwycająca, mam wrażenie. Oni grali, tam nie było żadnych reguł, oni po prostu grali naprawdę dobrą piłkę i, i nie, dalej nie wiem, jak to się stało, że później zaliczyli taki zjazd. Zjazd, no zajęli szóste miejsce, ale tak czy inaczej no nadzieje były, były ogromne. Teraz wspominałeś o tym, że to wygląda troszeczkę inaczej, bo, bo są te reguły, w teorii oczywiście, bo, bo nie wiemy, nie wiemy jak jest. To, to jest to, co zaobserwowaliśmy oczywiście. Ale jestem bardzo ciekaw Luki Elsnera w dalszej, w dalszej części sezonu i czy przy, przy Kałuży on się, on się rzeczywiście odnalazł i, i, i będzie kontynuować tę dobrą pasę.
Wiadomo, wiadomo, że na razie to się tylko doszukujemy. No takie po prostu wpadają mi w oczy takie rzeczy jak chociażby czterdzieści procent z Piastem, który jest na siedemnastym miejscu. To jest jednak widać, że Cracovia e, chce oddawać po prostu tę inicjatywę. Natomiast możemy przejść sobie spokojnie do przyszłego meczu e, Cracovii z Rakowem Częstochowa.
Tak, tak, tak.
E, tutaj są aż dwa plusy dla Cracovii, przynajmniej w, e, idąc tymi ścieżkami, które ja sobie tutaj wyznaczyłem. Czyli po pierwsze, jest to wyjazd dla Rakowa. Po drugie, Raków Częstochowa lubi mieć piłkę przy nodze. Więc w zasadzie wszystkie tutaj rzeczy Wszystkie mm, karty sprzyjają dla Cracovii.
No dokładnie. Yy, sprzyja także to, że, że Raków Częstochowa w tym momencie mm, nie ma w teorii ustabilizowanej formy, chociaż dwa ostatnie mecze wygrane, ale, ale tak czy inaczej yy, Raków mm, trosz, może, być może troszeczkę odpoczął, ale jednak jest po tych eliminacjach, które były dosyć, dosyć wymagające.
Tak, tak, tak.
E, I, i wiadomo, że, że w tym momencie dziewiąte miejsce w tabeli nie robi wrażenia, ale tak czy inaczej drużyna Marka Papszuna nadal jest groźną maszyną, która potrafi zaskoczyć każdego. I też jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać w Lidze Konferencji, bo, bo tu mamy wiele polskich drużyn i, i gdzieś trzymam, trzymam oczywiście za to kciuki, ale mm, też następny mecz z Rakowem odbędzie się e, praktycznie tydzień później w Pucharze Polski. I słuchaj, myślę, że tam Cracovia będzie miała jeszcze większe szanse na to, żeby, e, żeby Raków uszczypnąć, no bo wiadomo, że, że w tamtym momencie już będzie się zbliżać ta Liga Konferencji i Rakowowi mimo wszystko bardziej zależy pewnie na tych europejskich rozgrywkach.
Myślę, że tak. Myślę, że możesz tutaj e, mieć rację, natomiast e, ja bym jeszcze nie wychodził aż tak naprzód. Piłka jest nieprzewidywalna.
No tak, bo jeszcze Pogoń Szczecin po drodze, który po zmianie trenera też, też może, może zaszkodzić Cracovii.
Pogoń Szczecin jest po drodze, wiadomo, nie wiadomo, co się może zmienić w kadrach obu zespołów, mogą wystąpić jakieś kontuzje, ale tak, jak przewidujesz w takim razie wynik z Rakowem? W pierwszym meczu, oczywiście.
Uważam, że, że może być, może być remisowo, ale myślę, że parę bramek padnie dwa do dwóch. Na pewno Stojilković będzie miał swoją okazję i liczę, liczę na bramkę. No a drużyna Marka Papszuna no nie da sobie, nie da sobie zajść za skórę, mam takie wrażenie. I z Pogonią Szczecin, no ja się tej Pogoni boję, że, że, że ta Cracovia, właśnie mówiłem, po zmianie trenera, yy, przepraszam, Pogoń po zmianie trenera yy, też może stać się silniejsza. Jeszcze nie do końca wiem, jak to będzie wyglądać, ale
Ja powiem szczerze, że też przewiduję tutaj jakiś remis, a może nawet zwycięstwo Cracovii. Liczę, że zaskoczą w tym, w tym meczu.
tak, tak, tak. Myślę, że nie przegrają, tak powiem.
E, tak, to zdecydowanie. To można stawiać domy na to zdecydowanie, e, że nie przegrają.
No czy to.
No dobra, prawdę powiedziawszy, nie mam nic więcej do dodania. A ty, Janku?
Ja również poza tym, że trzymamy kciuki oczywiście za, za pasy. Miejmy nadzieję na fenomenalny, fenomenalny mecz, fenomenalne widowisko, bo no, trzeba się tego spodziewać po, po tych drużynach, mam wrażenie.
Myślę, że masz rację. No, zapraszamy oczywiście w takim razie do lajkowania tego filmiku.
Subskrybowania także naszego kanału.
I koniecznie dajcie znać, co uważacie o obecnej sytuacji Cracovii i gdzie mogę zakupić ładowarkę do Philips OneBlade. Do widzenia.
Otóż to. Do widzenia.